Nie chodźcie tutaj na kawę, <laughs> bo mała kawa potrafi kosztować sześć euro. Dzisiaj, kiedy tutaj wieje, chce mi porwać, tak, chce mi porwać kamerę, <laughs> chce mi porwać telefon. Znalazłem sobie głupią zabawę, bo ryzykuję, że będę cały mokry, <laughs> ale bawimy się świetnie. No to już oficjalnie witamy ze Starego Miasta. Tam już widzicie dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale do niego jeszcze miesiąc. E, teraz promocja jest taka, że zimą Dubrownik, czyli miasto, czyli muzea i galerie, tylko piętnaście euro. Teraz chcemy tak bardziej na luźno, tak po naszemu, pospacerować bez żadnego celu i zobaczyć, jak żyje się w Dubrowniku w piątek pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mega klimatycznie wyglądają te uliczki właśnie w Dubrowniku, jak zejdziecie sobie z tych głównych, bo one się bardzo mocno pną ku górze i wygląda to kosmicznie, ale też bardzo fajnie. Rzućcie okiem, a jak chcecie zobaczyć z tego ładne zdjęcia, to zapraszamy na naszego Instagrama. Tutaj przed Wami wieczorne ujęcia kościoła świętego Błażeja w Dubrowniku. Tutaj wieża zegarowa, która odlicza nam już czas do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jak widzicie. No a tutaj mamy scenę i różne inne małe straganiki, które szykują się na jutrzejszy jarmark. Prawdopodobnie tutaj zawitamy. Jeszcze poczytam sobie później w internecie, co dokładnie w tym bilecie za te piętnaście euro będziemy mieć, bo jeśli będzie ciekawy, to kto wie, może go sobie kupimy i pozwiedzamy tutaj wszystko dookoła, a wy zobaczycie to okiem tej kamery. No jest tutaj trochę ludzi w lokalach. Pewnie jutro, kiedy ruszy jarmark, będzie ich jeszcze więcej. Klimat, y, trochę kojarzący się na pewno z pozostałymi też miastami typu Zadar, typu Trogir, no ale też z Wenecją na pewno ma trochę wspólnego. Tak sobie delikatnie doczytałem, około dwunastego wieku powstało w ogóle, e, miasto Dubrownik z połączenia dwóch innych miast, ale początki, mm, chorwackich korzeni sięgają siódmego wieku, jeśli chodzi o tą część Chorwacji. Z tych smutniejszych oczywiście historii to dziewięćdziesiąty pierwszy i krwawe ataki armii jugosłowiańskiej, między innymi na cywilów, w sumie głównie na cele cywilne i cywilów w wojnie tej, można powiedzieć, ojczyźnianej, w głupiej wojnie o te wszystkie ziemie. dwadzieścia pięć tysięcy osiemset szesnaście kroków. dwudziesta druga godzina za osiem minut wybije, a my mamy jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów i będziemy już w naszym domku. Na dziś mówię Wam już dobranoc i do zobaczenia jutro w kolejnych przygodach na kanale hit planeta kropka p l. Pa, pa! Witajcie o dziewiątej trzydzieści już z prawie samego centrum Dubrownika. Nie włączałem się od samego rana, bo troszeczkę się śpieszyliśmy. O dziewiątej tutaj otwierali pralnię, którą chcieliśmy odwiedzić, a jest nam ona potrzebna, żeby być przygotowanym już na Czarnogórę i Albanię. Pomimo tego, że nadal jest ciepło, bo około siedemnastu stopni, to bardzo mocno wieje. Jak widzicie, pogoda strasznie się psuje. Po trzynastej ma tutaj już padać cały czas. Nie wiem, czy my trafiliśmy na taki okres w ogóle Chorwacji, gdzie te wiatry są takie mocne. Czy to jest po prostu standard, jeśli chodzi o listopad i grudzień? Tu przejdziemy? Tak, przejdziemy. E, wracam do tematu. Więc e, szybko ogarniamy sobie pranie. Idziemy teraz zwiedzić jeszcze Stare Miasto za dnia, bo później może już po prostu nie być okazji. I wracając, odbierzemy sobie to pranie. Jest tutaj bardzo fajna pralnia, taka, że zostawiacie swoje brudy, a pani wszystko wam wypierze, wysuszy, poskłada, a wy odbieracie tylko gotowe. I nie wychodzi to najgorzej cenowo. Różnie w internecie są napisane te ceny, de facto od dziesięciu do nawet trzydziestu euro. Zobaczymy, ile wyjdzie w naszym przypadku. Mieliśmy jeden wielki, ogromny kosz, plus jeszcze troszeczkę rzeczy tych jaśniejszych. Tyle słowem wstępu. Teraz zapraszamy do zwiedzania centrum. Zobaczcie tutaj, jak piękna latem plaża i molo wygląda, kiedy morze jest wzburzone. No, fale na pewno mają po kilka metrów. Widać, jak tu mocno się przebijają przez te wszystkie skały. Woda bardzo mocno chlupie. Zresztą tutaj też zobaczcie sobie, jak to wygląda, bo idzie teraz jakaś większa fala.
O, ta moc w ogóle, ta siła. Niesamowite. Nic, ruszamy na Stare Miasto. Dzisiaj, skoro sobota, to szalejemy i wykupiliśmy sobie bilet na mury Dubrownika. Zwiedzicie je oczywiście razem z nami. Pierwsze wejście już mocno strome, ale przyda się. Trening od rana. Co mogę dodać? Nie chodźcie tutaj na kawę, <laughs> bo mała kawa potrafi kosztować sześć euro. No, ale tak to jest, że podróże uczą, podróże kształcą i trzeba pilnować, ile za co chcą nas skasować. A teraz już pozdrawiamy z murów. O, ile gołąbków. I ruszamy zwiedzać miasto i całe fortyfikacje. Siema gołąbki. Siema, siema gołąbek. Powtórzymy to po raz kolejny, ale po sezonie fajnie jest zwiedzać takie atrakcje, bo nie ma praktycznie ludzi. Tam na wprost was jest Fort Lovrijenac. Chyba dobrze to wymawiam. W ramach zakupu biletu na właśnie stare mury Dubrownika macie też możliwość wejścia tam. Tam pójdziemy, jak skończymy tutaj wędrówkę. tysiąc dziewięćset czterdzieści metrów to łączna długość całych tych fortyfikacji obronnych. Wzmocnione jeszcze dodatkowo fosą tutaj od strony lądu, żeby jeszcze trudniej było dostać się do tego miasta. Sama budowla faktycznie wygląda imponująco, biorąc pod uwagę, że de facto powstawała w czternastym wieku. Do fortyfikacji zaliczamy także dwa forty chroniące miasto w ich najbardziej wysuniętych punktach oraz aż dziesięć baszt. Z ciekawostek, jakie mogę Wam jeszcze powiedzieć, to od strony wschodniej, czyli nie tutaj, jak teraz Wam pokazywałem, gdzie był ten pierwszy fort, jest fort Revelin. I fort przetrwał katastrofalne trzęsienie ziemi w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku, a w czasie jego budowy obowiązywał przepis, że każdy przybywający do Dubrownika drogą morską musi przynieść kamień o wadze własnego ciała.
Takie to właśnie historie związane są z tym jakże pięknym miastem i na pewno warto je odwiedzić. Każdy oczywiście sam musi zadecydować, czy chce tutaj wejść. Dzisiaj, kiedy tutaj <laughs> wieje, chce mi porwać, tak, chce mi porwać kamerę, <laughs> chce mi porwać telefon. Muszę ją naprawdę mocno trzymać. Ale i tak jest pięknie. Zresztą zobaczcie sami ten kolor wody. Bardzo ładnie wygląda Dubrownik z tych murów. Te takie pomarańczowe, można powiedzieć, czy czerwone, czy po prostu ceglane dachy w całości wyglądają bajecznie. Różne tutaj kolory, ale jak się idzie tymi murami i pomyśli się, że to już zaczęło się gdzieś tam na przełomie tego siódmego, dwunastego i docelowo czternastego wieku, to było to miejsce chyba nie do zdobycia. W sensie od morza w ogóle nie wyobrażam sobie podpływać i próbować atakować te mury, ale tutaj fosa też ogromny spadł w dół, kiedy to jeszcze było zalane wodą, to na pewno było bardzo trudne do zrealizowania, żeby spróbować zdobyć te mury, tym bardziej, że właśnie jeszcze baszty powodowały, że atak z murów był po prostu bardzo, bardzo uprzykrzające życie potencjalnym wrogom. Czy warto tutaj wchodzić? Myślę, że tak i chyba dlatego jest to też jedna z najbardziej obleganych atrakcji, znowu też najdroższych. Ten bilet, który wczoraj Wam pokazywałem za te piętnaście euro, obowiązujący tutaj na te wszystkie muzea w tym okresie zimowym, nie obowiązuje tutaj łącznie z tymi murami. Na te mury trzeba wykupić sobie bilet osobno, no bo to jest właśnie ten najważniejszy punkt, który trzeba zobaczyć w Chorwacji, czy też w samym Dubrowniku. A teraz Fort Minceta. Wchodzimy, a jest bardzo, bardzo stromo. Zwiedzanie murów kończę pokazaniem Wam całej wielkiej studni Onofria, która działa nieprzerwanie od tysiąc czterysta trzydziestego ósmego roku. Pięknie zdobiona właśnie różnymi maskami. Woda źródlana, więc można z niej spokojnie się i napić, i choćby umyć ręce po rdzawych poręczach na murze. Teraz wychodzimy i ruszamy na tą kolejną fortyfikację. Skoro już mamy bilety, to je w pełni wykorzystajmy. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już prawie u szczytu tej górki i wchodzimy do fortu, więc zaraz to wszystko zobaczycie.
No i jesteśmy na pierwszym placu. Jakaś studnia. O, jest studnia. Hu, hu, hu. Tu studnia. A tutaj już mury. O, jest okno. To przeskakujemy. Bardzo, bardzo wieje. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, więc pozwólcie, że schowam się tutaj za murem. Jeśli chodzi o tą fortyfikację, to została wybudowana trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza na skalistym właśnie półwyspie Lovrijenac, pochodzącego de facto od świętego Wawrzyńca. Około tysiąc trzystego roku, jak można wyczytać w internecie, już są wzmianki o tej fortyfikacji i pierwszych obrońcach. Wielokrotnie odbudowywana również po trzęsieniu ziemi z tysiąc sześćset sześćdziesiątego siódmego roku. Tak prezentuje się widok z niej, a my teraz pójdziemy do góry i zobaczymy jeszcze piękniejsze obrazki. Znalazłem sobie głupią zabawę, bo ryzykuję, że będę cały mokry, <laughs> ale bawimy się świetnie. Ja już trzy razy przebiegałem, teraz pokażę wam. Tutaj jest wąskie gardło, bo co chwila idą naprawdę gigantyczne fale i trzeba trafić z czasem, żeby zdążyć. Dobra, lecimy. Chyba nie, nie zdążę. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Nie zdążę. Dobra. Poczekajmy jeszcze chwilę. Eee, po tej fali ruszamy. Dobra. I teraz go, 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 go. Go, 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 go. A tu już idzie, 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 idzie. Hoppa. I się udało. Hi, hi. Udało się. Buty, jak widzicie, całe mokre, ale na twarzy radość, jak małe dziecko. <laughs> Taka atrakcja tylko w Dubrowniku.
Pranie też udało już się odebrać. Zobaczcie, za taki wielki zestaw, ładnie zapakowany, plus ta torba, która jest tutaj też pełna. Wszystko ładnie wyprane, wysuszone, poskładane, zafoliowane i jeszcze przed czasem, bo miało być na czternastą, a jest po trzynastej i już wszystko jest gotowe. trzydzieści euro za taki komplet. Uważamy, że to naprawdę uczciwa cena, bo e, niedawno jak praliśmy, to płaciliśmy dwadzieścia pięć, łącznie wyszło dwadzieścia sześć chyba nawet euro, a wtedy jeszcze musieliśmy tam być, sami tego pilnować, wkładać, suszyć, składać. A tutaj mieliśmy czas, żeby pozwiedzać, porobić zakupy i teraz możemy spokojnie wrócić, posprzątać przyczepę, popracować, a wieczór spędzić we własnym gronie, pewnie jakoś filmowo. Więc jeśli będzie coś ciekawego, to oczywiście się włączę, a jeśli nie, to zobaczymy się już jutro w kolejnych naszych podróżach.